Dążmy do tego, aby przez najbliższe, najbliższe, aby w krótkim czasie na Ziemi mieć ujemny bilans emisji C O dwa. Och, nie da się? Nie da się w tym systemie widocznie, skoro od trzydziestu lat, odkąd są kongresy na temat zmiany klimatycznej, e, emisja C O dwa nawet nie pozostaje na tym samym poziomie, a wzrasta. Przez sto pięćdziesiąt lat rewolucji przemysłowej mamy coraz większą emisję C O dwa i czas na, czas na dużą zmianę. Więc do dzieła. No. Solidarności udało się dlatego e, przecież zmienić władzę. Prawda? Zmienić z, z deszczu pod rynnę, jak się okazuje. No ale dlatego im się udało, ponieważ był to pokojowy ruch, ruch bez przemocy. I objął bardzo dużą część społeczeństwa i, i był już nie do zlekceważenia, ani nie dał się w, wpuścić w, w jakąś agresywną walkę. Tak jak to było w sześćdziesiątym ósmym czy, czy, czy we wcześniejszych latach, kiedy robotnicy, w sześćdziesiątym ósmym był chyba strajk studentów, ale w siedemdziesiątym robotnicy wyszli na ulicę i, i, i po prostu skończyło się yy, przemocą. Wtedy łatwo jest wrzucać ludzi do więzień i tak dalej, i tak dalej. A jak ludzie są pokojowi, potrafią znieść nawet jakieś zaczepki policji czy, czy kogoś, yy, to mogą, możemy wtedy mm, z, wzbudzać sympatię i, i, i całym społeczeństwem protestować, a nie tylko młodymi, agresywnymi chłopcami, ale całym społeczeństwem.